Witamy w nowym odcinku Ringu Kultury, z tej strony Bauer.
I Kmina.
Zapraszamy Was na subiektywny przegląd kulturalnych wydarzeń września.
No, lecimy z tym koksem, zobaczymy, co będzie we wrześniu.
Intro proszę.
Ich grolle nicht, und wenn das Herz
Na samym początku chciałbym wyjaśnić kilka kwestii. Bardzo dużo rzeczy dzieje się każdego miesiąca w Polsce, jeśli chodzi o wydarzenia kulturalne. Nie sposób powiedzieć o wszystkich.
Nie da rady, za dużo.
Dlatego to, co wybraliśmy do odcinka, to jest właśnie nasz subiektywny przegląd, natomiast więcej informacji znajdziecie, jeżeli rozwiniecie informacje pod filmem, a także na naszej stronie na Facebooku.
Sam internet też jest podmocny.
To przechodzimy do konkretów. Od czego zaczynamy?
Myślę, że tak. Od filmów. To jest najbliższe chyba wszystkim.
Okej. Najważniejsze, najbardziej gorące wydarzenie września, jeśli chodzi o film, to niewątpliwie premiera filmu Smoleńsk.
Ciekawe, w jaki gatunek to wsadzili. Fantasy czy science fiction?
Zobaczymy w kinach, a także na specjalnym pozakonkursowym pokazie na festiwalu filmowym w Gdyni. O filmie nie musimy chyba nic dodawać, każdy już
No, myślę, że o tym filmie ludzie wiedzą więcej niż sami producenci filmu. Przecież teorii jest tak dużo, że
na pewno będzie bardzo ciekawie.
Prawdę znają Amerykanie i pewnie służby innych krajów też. Fakt, że do teraz milczą, może oznaczać, że prawda o Smoleńsku nas przerazi.
zobaczymy, którą wersję historii wybrali. 16 września na pewno ucieszy wszystkich fanów klasycznych horrorów, ponieważ wtedy premierę ma film Blair Witch Adama Wingarda. Kontynuacja tego słynnego filmu kręconego z ręki.
Dodam, że Blair Witch Project oryginalny jest do dzisiaj uznawany za film, który miał największe przebicie kasowe, czyli budżet tego filmu wyniósł kilkaset tysięcy dolarów, a zarobił...
Nakręcony jest jakby tam budżet, to były dwie zupki chińskie.
Tak, nakręcony za dwie zupki chińskie, a zarobił naprawdę niezłą restaurację z dwoma gwiazdkami, myślę. Adam Wingard, o którym wspomniałeś, reżyser, w przyszłym roku ma premierę swojego filmu Death Note na podstawie jednej z najsłynniejszych anime.
No, jeden film już powstał na tym temacie. No, najlepszy to on nie był. Anime jest świetne. Zobaczymy, czy uda mu się odtworzyć ten klimat i jakość, jaka była w anime.
Polecamy. Trzecia część przygód Bridget Jones, gratka dla fanów, 14 lat po premierze pierwszej części.
Was much more single. All by Myself.
Fuck off.
Bohaterka podchodząca już pod 50, wciąż szukająca prawdziwej miłości, ale tym razem w mediach społecznościowych. Facebook, Twitter, Tinder, Instagram. Zobaczymy, czy z tego wyjdzie.
O, może trafi na nas.
Masz jakieś konto na Tinderze?
Nie, Tindera nie posiadam. Sługi Boże. Film polskiej produkcji, takie nawiązanie, można powiedzieć, taka polska wersja Kodu Da Vinci.
Tak się o nim mówi.
Tak się mówi, tam komisarz policji będzie badał sprawę kobiety, która rzuciła się, popełniła samobójstwo skacząc z wieży kościelnej. Później robi się jakiś bardziej zagmatwany, bo nawet Watykan się zaczyna w to mieszać.
Tak, jakaś komisja watykańska. I wchodzimy coraz głębiej w sekrety Kościoła.
Jest pan pewien, że służycie jednemu Bogu?
To szkodzi Kościołowi.
Ale pan tego nie rozumie, bo pan nie wierzy. A bez wiary nie zrozumie pan tego, co miałbym panu do powiedzenia.
No, co w Polsce może nie jest zbyt popularnym tematem, wręcz omijanym.
Zobaczymy, w jakim świetle ten kościół zostanie postawiony w tym filmie.
No i oczywiście główną rolę gra tam, moim zdaniem, jeden z najbardziej niedocenionych polskich aktorów, czyli Bartłomiej Topa.
Tak.
Świetny aktor, a niewiele go widać.
Kochamy Bartłomieja Topę. Oczywiście no homo, no homo. 23 września będzie miała premierę animacja. Dla młodszych widzów, ale myślę, że także dla dorosłych.
Ja nadal na bajki chodzę do kina. No.
Czyli Sekretne życie zwierzaków domowych.
Co tam, jakiś plan na dziś?
Tak, świetny plan, mówię ci, normalnie rewelka. Będę tu siedział i patrzył na drzwi, dopóki nie wróci moja pancia.
Film, na który ja czekam osobiście już bardzo długo, opowiadający o tym, jak zachowują się nasi pupile, nasze zwierzątka, kiedy nie ma nas w domu.
Jak patrzę na twojego kota, to muszą mieć bardzo ciekawe życie.
Bądź grzeczny, Leonardzie.
Jak już mówiłem, Blair Witch Project powraca z zagrobu, że tak powiem. To nie mogło zabraknąć oczywiście westernu. Powróci Siedmiu Wspaniałych.
We're decent people being driven from our homes.
Remake klasyku z 1960 roku.
Całkiem niezły western, zobaczymy, co im wyjdzie tym razem. Ale
Całkiem niezły. Zgiń, przepadnij, człowieku, bo...
Nie jestem jakimś fanem westernu, tego, ale...
Ale klasyka klasyki, ja się boję, co oni zrobią, zwłaszcza że film, ten remake wzbudza od dłuższego czasu duże kontrowersje.
No, przede wszystkim przez obsadę.
Pełny przekrój poprawności politycznej, czyli mamy w obsadzie Azjatę, czarnoskórego kowboja z Dzikiego Zachodu.
Tak, Dziki Zachód.
Dodajmy. Będzie bardzo dziki na pewno. <laughs> Jesteśmy ciekawi, co z tego wyjdzie.
No i podsumowując nasze wybory filmowe, warto jeszcze wrócić na festiwal w Gdyni, który odbędzie się 19 do 24 września.
Zaprezentowanych zostanie 16 filmów konkursowych wybranych z 45 zgłoszonych. Przekrój jak zwykle duży od Planety Singli do Wołynia Wojtka Smarzowskiego. Natomiast warto wspomnieć jeszcze a propos festiwalu w Gdyni, że nie będzie pokazu, nawet pozakonkursowego, filmu Historia Roya.
o którym było ostatnio głośno.
No to chyba zrozumiałe. No, twórcy przyznają, że no nie wyszło tak do końca.
No tak, no film nie jest dobry, natomiast minister Gliński skrytykował członków komisji, którzy nie zdecydowali się na wybranie tego filmu, uznając, że jest to decyzja polityczna.
No ale festiwal filmowy nie jest o patriotyzmie, tylko o tym, żeby dobre filmy pokazywać.
Dokładnie, poza tym powinniśmy się skoncentrować na artystycznej wartości, a nie bawić się w politykę, dlatego tą informacją kończymy dział filmowy.
Filmów.
Muzyka. 2 września miała premierę nowa płyta Cleo oraz składanka Freddiego Mercury'ego.
Mam nadzieję, że nie na jednej płycie. 9 września zaś czeka nas Gaba Kulka oraz Nick Cave.
23 września natomiast premierę albumów m.in. Bruce'a Springsteena oraz Marillion. Uwielbiam. No i nowy album Kękę, czyli jednego z najpopularniejszych w ostatnim czasie polskich raperów, byłych listonoszy tak jak i mnie, więc czuję z nim szczególną więź.
Poczty Polskiej do teraz, jakie to nie jest glamour. Dziś też mam styczność z gotówą, choć już nie noszę przekazu.
Na roznoszeniu paczek, tak zostałem wychowany. Koncerty. Wrzesień zapowiada się bardzo rockowo. 9 września na Tauron Arenie Kings of Leon.
8, 9 i 10 września wystąpi w Polsce Warrel Dane, wokalista kultowych składów, czyli Nevermore oraz Sanctuary. Kto wie, ten wie. Ja już się nie mogę doczekać. 18 września w Zabrzu, w Domu Pieśni i Tańca, natomiast 20 i 21 we Wrocławiu wystąpi King Crimson,
21 w Warszawie wystąpi Nickelback, Jezus Maria, wszyscy to wypowiadają jak chcą. W samych Mysłowicach, z których pochodzimy, również będzie festiwal Behind the Trees, to jest 10 września. Zagra parę dość znanych przynajmniej w Polsce zespołów, czyli Illusion, Ścianka i Jama.
Reni Jusis. Natomiast 30 września w niedalekich Katowicach rozpocznie się Rawa Blues Festival, kolejna edycja. Warto jeszcze wspomnieć o szóstej edycji Asymmetry Festival we Wrocławiu w pubie Firlej od 22 do 24 września. Mieszanina metalu, rocka, folku, jazzu i elektroniki.
Książki.
Książki. 5 września premiera książki Niewolnica ISIS.
Nie myli z niewolnicą Izaurą.
W sumie tytuł książki już chyba tłumaczy wszystko, o czym jest <laughs> ta książka.
Tak, jest to historia 18-letniej Jinan, która była poniewierana, seksualnie molestowana, torturowana, ale w imię miłości i odwagi uciekła stamtąd, opisała to w książce. W ogóle ten wrzesień jest taki bardzo obracający się w tych klimatach.
No, można powiedzieć, że no, aktualny temat, prawda?
9 września będzie miała także premierę książka Faridy Khalaf.
Dziewczyna, która pokonała ISIS.
Zobaczymy, zapowiada się ciekawie. Ale żeby nie było tylko w takich tonach dzisiejszy odcinek, to chciałem jeszcze wspomnieć o książce, która urzekła mnie swoim tytułem, czyli o pewnej dziewczynce, która wzniosła się nad krainę czarów i przecięła księżyc na pół.
Boże, kto to napisał?
I co brał? Wiem tyle, że jest to trzecia część przygód małej September, która podróżuje właśnie do krainy czarów.
Chyba sobie muszę poszukać, jak tamte dwie poprzednie książki miały nazwy, bo to może być ciekawe.
Będąc w tych klimatach, warto wspomnieć, że w październiku będzie miała miejsce długo wyczekiwana przez wszystkich kolejna, podobno znowu ostatnia część Harry'ego Pottera. Harry Potter i Przeklęte Dziecko.
I co, na początku miał to być tylko ten spektakl teatralny.
Tak, i powstały z tego dwuczęściowa, bo to będą dwa tomy. Z premierą tego samego dnia. Ale o tym wspomnimy jeszcze przy okazji.
Funty jej się skończyły.
28 września będzie miała miejsce premiera kolejnej książki Katarzyny Bondy, czyli Lampiony.
No, Lampiony są kontynuacją losów Saszy Załuskiej
Tak, policyjnej profilerki, zdaje się.
z całkiem nową zagadką, z którą przyjdzie jej się zmierzyć. Tym razem stawi czoła szalonemu podpalaczowi.
Na koniec, prawie koniec, teatr.
To, z czego się wywodzimy.
Dokładnie. Najpierw tak lokalnie troszeczkę, ale festiwal, którego ty jesteś współorganizatorem
No, można tak powiedzieć. Inkubator w Mysłowicach. Jest to festiwal teatrów amatorskich organizowany przez MOK w Mysłowicach oraz przez Teatr Dawka Śmiertelna. Zgłoszenia z całej Polski przyjmujemy. Ogólnie dobra zabawa, 2 dni spektakli, warsztaty będą, integracja między grupami.
warsztatu,
Ogólnie świetnie.
uczestniczyłem, polecam. A także festiwal Karbitka w Siemianowicach Śląskich, który odbędzie się już na początku października i do końca września jeszcze można składać aplikacje, zgłoszenia. Co jeszcze w teatrze we wrześniu?
Międzynarodowy Festiwal Sztuki Ulicy. To Warszawa, 9-11 września.
24. edycja, dodajmy. Oraz Ogólnopolski Festiwal Komedii Talia Tym razem 20. edycja w Tarnowie.
W Tarnowie. Od 8 do 18 września roku bieżącego.
Na koniec chcielibyśmy wspomnieć o wydarzeniu, które będzie miało miejsce pod koniec września. 12. edycja warszawskiego festiwalu Skrzyżowanie Kultur. Festiwal muzyczny, jest to festiwal etniczny, gdzie afrokubańskie korzenne rytmy, gruzińscy górale, rytualna muzyka z Haiti, <laughs> melodie z Brazylii, z Peru. No generalnie będzie się działo od 24 września w Warszawie. Na koniec chcielibyśmy jeszcze wspomnieć o jednym wydarzeniu, które właśnie już trwa.
No to już się powoli kończy, ale jest to dość ciekawa inicjatywa. Jest to czwarty międzynarodowy plener rzeźby z drewna z udziałem 10 artystów z Polski, Francji, Norwegii oraz Niemiec.
Do 9 września trwają prace, gdzie ci artyści rzeźbią, a 10 września...
Tak, bo nie jest to zwykła wystawa, tylko można obserwować cały proces twórczy, jak od kłody powstaje coś. Zależy, co tam sobie wyrzeźbił.
Dokładnie, więc zachęcamy, żeby odwiedzić Trójmiasto i jeszcze przez kilka dni można poobserwować artystów przy pracy.
No i oczywiście efekt będzie zapewne najciekawszy.
A my standardowo zachęcamy do...
Subskrybowania, lajkowania, klikania i nie klikania i wszystkiego innego.
Dokładnie. I przypominamy, że kolejne odcinki ukazują się w każdy o godzinie 17.
Wtorek i piątek. Trzymajcie się. Mnie minęło? To nie jest dla mnie jakaś super niesamowita postać w komiksach. To jest taki troszkę żeński odpowiednik Supermana. Też ją ciężko utłuc. To podczas spektaklu wydarzył się wypadek i kolega stracił 4 zęby. Ale nie przerwał. Grał dalej, dokończył spektakl.
Znaczy...
A później go zawieźli na pogotowie. No, Lampiony są kontynuacją losów Saszy Załuskiej.
Tak, policyjnej profilerki zdaje się.
Nie wiem, nie czytałem. <laughs> Jeszcze raz.
Znaczy, dobra, nie. Znaczy, do Stacji Śląskiej było spoko, nie?
Inkubator w Mysłowicach. Festiwal Teatrów Amatorskich.
Festiwal odbędzie się w listopadzie.
Czekaj. Festiwal Teatrów Amatorskich, na który właśnie ruszył nabór. Cały festiwal będzie się w listopadzie dopiero, ale warto już o tym wspomnieć. Praktycznie z całej Polski można się zgłaszać.
Więcej informacji w linku oraz w opisie strony, tak jak wspomnieliśmy.
Nie dzieci, ja pierdolę.
Coś ci tam...
No się spiąłem. Dlatego nie, zróbmy jeszcze raz o tym inkubatorze, bo...
No.